Tylko bądź ostrożny, daj z siebie wszystko, no i...
Chwilunia, Fluttershy! Żółw! Po co w ogóle go to przyprowadziłaś?
To nie byle jaki żółw, to żółw lądowy i zawsze marzył o byciu jakimś zwierzakiem. Chciałby tylko spróbować, nie będzie ci przeszkadzał, nawet go nie zauważysz.
Nie!
O, no daj mu szansę.
Ale to niemożliwe, żeby za nami nadążył. No spójrz na niego.
Nic się nie stanie, jeżeli mu pozwolisz.
Dobra, ale nie mów, że cię nie ostrzegałam. To nie jest tam jakaś gra. Dobra, te wszystkie konkurencje wskażą, które ma te wszystkie cechy, które szukam w moim pupilu. Szybkość, zwinność, odwaga, styl, czadowość, fajność i radykalność. Tak ci się tylko zdaje, Twilight, i właśnie dlatego nigdy byś nie mogła zostać moim pupilem.